Usiądźcie wygodnie i zrelaksujcie się. Oto wychillowane newsy. Już 6 czerwca będziemy mogli przetestować projekt, który spróbuje zaaplikować ray tracing do całej gry Quake 2 RTX, czyli produkcję tworzoną przez fanów, ale we współpracy z firmą Nvidia. Za darmo będzie można sprawdzić trzy pierwsze poziomy gry. Posiadacze całości przejdą z ray tracingiem resztę kampanii. Problemem mogą być wymagania sprzętowe. Produkcja wymaga GeForce RTX 2060 lub lepszej karty. Firma Jabłko zorganizowała konferencję przedstawiającą cuda techniki, w tym nowinki w systemach operacyjnych oraz monitor Jabłko Pro Display XDR, który kosztuje $4999, ale do niego wypada dokupić także podstawkę za $999. Za tyle może przeżyć rodzina przez miesiąc, ale zostawmy już ten temat, by przejść do gier. W tle oglądacie fragment konferencji poświęcony nowemu Minecraft Earth.
Like, you can fit right into your Minecraft world.
In the land of Albion.
W dziale ploteczek mamy informacje o paru grach. Po pierwsze, w sieci plotkuje się o tym, jakoby miało powstać Fable 4, RPG ze strukturą tak otwartą, że będzie można pominąć wątek fabularny. Gra miałaby też pozwolić na budowanie miast. Jason Schreier z Kotaku twierdzi natomiast, że Ghost of Tsushima, gra studia Sucker Punch, wyjdzie w 2020 roku. Z błędu sklepu Amazon udało się uzyskać informację, że Watch Dogs 3 będzie nosiło podtytuł Legion i będzie rozgrywało się w Londynie po Brexicie. Podobno w grze będziemy mogli zwerbować każdego NPC i później nim pokierować. Te ostatnie plotki wydają się być prawdziwe, bo Ubisoft wrzucił coś, co z grubsza potwierdza te informacje.
東の凸国より
Osoby oczekujące zwieńczenia legendarnej sagi Shenmue muszą uzbroić się w cierpliwość. Gra została jeszcze raz przesunięta w czasie, by dać deweloperom dodatkowe tygodnie na szlifowanie rozgrywki. Oficjalna data premiery na dzień dzisiejszy to połowa listopada, a konkretnie 19 listopada. Ten RPG akcji trafi na PC-ty oraz PlayStation 4.
かなえしことも。
The Surge 2, czyli kontynuacja serii tworzonej przez studio Deck 13, najwidoczniej otrzymała datę premiery. Data pojawiła się w sklepie Microsoftu. Informacja nie została usunięta, więc zakładamy, że jest prawdziwa. Gra wyjdzie więc 24 września. Docelowo tytuł trafi na PC, PlayStation 4 i Xbox One. Czym jest The Surge? To gra w stylu Dark Souls, tyle że osadzona w świecie przyszłości, z maszynami.
And we are the worms. We burrow in it.
Twórcy Dying Light 2 przekazali kilka informacji na temat gry na łamach serwisu Game Informer w ramach przygotowania do targów E3. W tle oglądacie na przykład grafikę koncepcyjną, która prezentuje to, jak nasze decyzje zmienią miasto. Po lewej mamy wersję, gdy zjednoczyliśmy ludzi w odbudowie, a po drugiej, gdy oddaliśmy władzę jednej z frakcji. Co ciekawe, w grze zabraknie systemu reputacji, takiego liczbowego, bo twórcy chcą uniknąć kolekcjonowania punktów. Podejmowanie decyzji będzie trudne, bo dwie główne frakcje, na jakie trafimy, nie będą złe czy dobre. Wszystko to sprawi, że grę będzie warto powtórzyć po pierwszym przejściu.
Every day we rise.
Newsiki was jednak nie zrelaksowały? Przegryźcie coś.